Mamy trzydziestego lipca dwa tysiące dziewiętnastego roku. Jest godzina gdzieś piętnaście po siódmej rano. No i jest niespodzianka. Nie ma mamuśki, nie ma maluchów. Chodzę, szukam, nawołuję. Ani jednego, ani mamuśki. Byłem na osiedlu Bocianówka. Tam też nie ma. I jest to tyle dziwne, bo deszcz nie padał. Normalnie wyludnione. Znaczy wyludnione. Wykoci... <laughs> Jak to odmienić? Nie ma kotów. Basiorek, gdzie oni się wynieśli? Gdzie ona wyniosła je? Tu nigdzie nie ma. Jedzenia nic nie ma. Romeo szaleje. Tutaj dokazuje. No. A kotków nie ma. Znowu jakiś numer wykręciła mamuśka. Zdawałoby się miejsce dla nich, jakie sobie wybrała, najlepsze, bo blisko ludzi, jedzenia i nie ma. Zobaczymy tutaj. Piotrek mamuśkę woła. Tutaj nigdzie nie widzę. Basiorek, szukaj. Zobaczymy tutaj. Też nigdzie nie widać. Wczoraj mamuśka leżała tutaj. <clears throat> Zwykle kociaki, jak miauczałem, to leciały. Romeo leży.
Z bocianówki przeniosła je, przeprowadziła tutaj. Ale tutaj też nie wychodzą. Nie ma. Ciotka chce wodę pić. Ciotki całą noc nie było. Basiorek jak zwykle ze mną chodzi. Romeo też. Tam wlazł. No, tajemnicze zniknięcie. Mamuśka! Kicia! Gdzie ona je wyprowadziła? Jeszcze gdyby mamuśka była, a kociaków nie było, no to bym pomyślał, że ktoś kociaki złapał, wyniósł. Ale mamuśki też nie ma. Znikła razem z kociakami. I nawet nie reaguje. Pójdę jeszcze tutaj, nie byłem. Pod wieżę. Może coś jej odbiło i postanowiła znowu wyprowadzić za parkan. Dobra. Julek idzie. I nie ma. Cześć. Proszę, tutaj jedzenie wyłożyłem na wieczór, pełno mięsa. Nie ma nic. Jeszcze ktoś karmy mokrej dużo wyłożył, chyba Robert. I to była spora kupka. Też nie ma. Znikła.
Tutaj też nie ma. Nie ma. Ot mamuśka jaki numer wykręciła. No, chwaliłem tą mamuśkę, że bardzo taka kochająca matka. Ale co ona miała na myśli teraz z tym kochaniem, żeby je schować? Nie ma basiorek. Gdzie ona je wyprowadziła? Romeo, szukaj. No nie ma. No nic, trzeba czekać, aż zgłodnieją. To wyjdą może. Gdzie ona mogła je wyprowadzić? Czy ja rozumiem, że śpią gdzieś, ale zwykle jak miauczałem, to wychodziły, jak były w pobliżu. Mało, same latały. A teraz miauczę i nic. Żadnego ruchu. Żadnego śladu. To jest zagadkowe. No już raz mnie babcia, ma, mamuśka zaskoczyła, jak z bocianówki przeprowadziła je tutaj, do ogrodu Miczurina. Ale teraz ani na bocianówce nie ma, ani tu, ani pod wieżą. To ja już nie mam pojęcia. Basiorek wraca. Co ona wykombinowała? Co ona miała na myśli, żeby je wyprowadzić gdzieś i schować? Trzeba będzie zlikwidować całe to osiedle. No bo co? Pustka. Nie ma basiorek. Widzisz? Nie ma. Mamuśka! Kicia!
O, sójka. Ciotka tam chodzi. Węszy. Ale dzień dobry. Nie ma.